Nosal. Ostatni raz byłem tutaj jakieś 10-13 lat temu. Ledwo wszedłem teraz. Kondycja słabiutka. Chyba serce już nie wytrzymuje. A taka rozgrzewka przed jutrzejszymi Tatrami zachodnimi. Może uda mi się doczłapać do Grzesia. Może dalej. Ale polecam, polecam. Ceny w Zakopanem nie są takie drogie, jak zapowiadano. Pogoda jest bardzo dobra. Jest chłodno. Tylko zapomniałem wody z sobą. Ale na dole jest strumyk. Skorzystam. Naprawdę super, super polecam. Jak to zmienić teraz? Nie. Nie wiem.